Witajcie, Grzesiek z tej strony. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać, jak robimy kotłownię gazową krok po kroku. Takich filmów jest sporo. Ja już też kilka takich umieściłem, ale mówi się, że każda kotłownia jest inna i to jest prawda, a więc pokażę Wam, jak to zrobimy z ustawieniem rur. Tu mamy rury z góry, ciepła, zimna cyrkulacja, zasilanie rozdzielacza. Tutaj mamy rury dolne, tu mamy przyłącze wody do zmiękczacza i zmiękczacz stanie tutaj. Komin mamy systemowy. Także zaczynamy od tego, że wyznaczamy oś komina i nasz uchwyt, gdzie tutaj ma przyjść. Zobaczcie. Od tego zaznaczamy. W ogóle zaczynamy od rozmieszczenia elementów tutaj na ścianie. Gaz robiliśmy tutaj wcześniej, możecie widzieć w tym filmiku. Link powinien się gdzieś tutaj pojawić, jak to robiliśmy ostatnio. Także etap pierwszy takiej kotłowni to jest rozmieszczenie urządzeń, a potem ich podłączenie. Także zaczynamy, zapraszam. Także ogólny zarys kotłowni jest taki. Kocioł już sobie wisi. Tu mamy naczynie, sprzęgło poniżej. Na razie sprzęgło sobie złapaliśmy takimi z podkładkami z rurki miedzianej. Jutro przywieziemy po prostu krótsze śruby. Także to zmienimy. I taka jest koncepcja. Taki jest układ. Dzięki temu tutaj zaoszczędzimy klientowi jeszcze miejsce w kotłowni. Tutaj będzie mógł sobie zrobić jakieś półki, regały, cokolwiek. No oczywiście tu będzie też jeszcze zmiękczacz. Także no zgrabnie, w kącie to wszystko będzie. Tutaj, żeby sobie lepiej wyobrazić, jak te rury przebiegną, można sobie narysować na ścianie ich traskę, potem wywiercić otwory, zamontować uchwyty. I taki jest po prostu, i to jest to, co teraz robimy. I w tak przygotowane miejsce już tutaj wkładamy zasobnik, podłączamy wodę zimną, wodę ciepłą, cyrkulację. Następnie tutaj zrobimy gaz do kotła, rury zasilające wężownicę, odpływy z naczynia. Także jak chcecie taką instalację robić sami, to zacznijcie sobie po prostu od takiego wizualnego rozmieszczenia urządzeń. Miejcie pewność, że one naprawdę się zmieszczą. No i potem musicie po prostu zaplanować trasę rurek. No nam to idzie dość sprawnie, bo robimy to na co dzień, prawda? Ale tak naprawdę myślę, że każdy może to zrobić.
Cyk, jeden. Tu nam wejdzie. Wejdzie, nie?
Dorosłej i niedorosłej widowni ma przynieść słuchaczom nauczyciel fantastycznego świata zwierząt wykorzystując różne kompetencje jednego i drugiego grupy.
A to już tak to wygląda. Wężownica zasobnika podłączona. Teraz poskładamy napuszczanie wody. Obrócimy jeszcze pompę do góry nogami, w sensie samą głowicę, żeby kabel wychodził od dołu.
To piękne malarstwo wypełniające radością, pisze o malarstwie pracy polskiego Muzeum Krakowa.
No i pomału będziemy się zabierać do napełniania instalacji.
To jest tradycyjna metoda.
<clears throat> Obrót głowicy pompy robimy po to, w zależności od aplikacji, jak ona jest założona, to wtyczka powinna być z dołu, aby podczas przecieku no nie zalała nam jej woda, więc w tym wypadku po prostu luzujemy tutaj te śruby. Ja już to zrobiłem wcześniej, żeby Wam pokazać. Następnie jesteśmy w stanie wyciągnąć wirnik i przełożyć, w jakiej pozycji chcemy, tak, aby kierunek przepływu się zgadzał, a kabel zawsze wychodził z dołu. Zobaczcie, tak wygląda już zrobiony komin. Jak robicie sami, pamiętajcie, aby sobie skręcić te kształtki razem. W przypadku Vaillanta już są otwory, u innych producentów no to jest z tym różnie. Także no teraz tutaj to zamurujemy, no a potem założymy rozetę. Tutaj nie da się jej niejako założyć inaczej, niż trzeba będzie ją przeciąć i założyć. No a tutaj przy okazji, jak jestem tu na górze podczas napuszczania wody, wygląda na to, że oryginalna grupa bezpieczeństwa, to łączenie, które tu jest sklejone, przepuszcza. Także to musimy rozkręcić i uszczelnić. No i czasami tak jest, jak kupujecie nowe rzeczy, nie zawsze to jest po prostu szczelne, prawda? No ale jakby jest to część naszej pracy, że musimy to ogarnąć i doprowadzić do takiego stanu, w którym to będzie po prostu działać. Także to zrobimy. Instalacja podłogowa teraz się napełnia, a gaz zwykle, ten gaz powiedzmy, że ma długość 20 metrów i jest pełen powietrza, nie ma w nim gazu, więc próbując odpalić kocioł i go resetować, to by zajęło około pół dnia, więc my to robimy po prostu takim detektorem gazu, prawda? Po prostu odpuszczamy część Też nie gwałtownie, bo reduktor się może zablokować. Oczywiście nie róbcie tego sami w domu, tego wam nie polecam. Ja mogę sobie na to pozwolić, bo wiem, jak to zrobić. Zobaczcie, ile jest powietrza. To w ogóle cały czas jest to powietrze. Ok, to już zaczyna być to. Tak, definitywnie to jest już to. Teraz przygotowujemy tutaj instalację już pod montaż zmiękczacza. Od wczoraj kocioł nam chodzi i podłogówka się wygrzewa. Dzisiaj jest dzień drugi wygrzewania, 30 stopni. No i zobaczcie, jak sami robicie, montujecie zmiękczacz. Akurat ten zmiękczacz to jest maszyna Viessmanna Aquastilla 25. Ma przyłącza 3/4. No i najlepiej jest go podłączyć wężami calowymi. Natomiast zwróćcie uwagę tutaj, jak przykręcacie redukcję sobie do tego plastikowego korpusu, czy korpusu z tworzywa, aby mieć pewność przy początku nakręcania, że po prostu gwint idzie prosto, żeby sobie tego nie zniszczyć. To jest chyba takie no, najbardziej istotne. I jak już mamy taką część potem, no to ona wchodzi sobie tutaj do zmiękczacza w ten sposób. Cyk. Zabezpieczamy tymi klipsami. Następnie podłączamy tutaj już węże przyłączeniowe wodne oraz kanalizację. Troszkę mamy tutaj kiepskie światło, ale ciągle nie umiem tego wyczaić, jakie światło by dodać, żeby... No mamy taki po prostu halogen LEDowy. No dobra, no to w każdym razie tak, co tutaj się dzieje? Więc instalacja gazowa, no to mogliście ją wcześniej zobaczyć na jednym z takich poprzednich filmików, jak to robiliśmy. Mamy zawór gazowy odcinający, następnie gaz jest w miedzi na zaciskanie podłączony do kotła. No i tak, tu mamy dopuszczanie wody, jest zawór zwrotny, żeby nam woda z ogrzewania się nie cofnęła po prostu w instalację w przypadku tam no, braku ciśnienia w wodociągu, a odkręconych tych dwóch zaworach.
Które teraz właśnie zakręciłem, bo takie coś mogłoby mieć miejsce. No to czyli tak, tutaj dopuszczamy wody sobie przez wężownicę zasobnika, <clears throat> więc nigdy nie mamy problemu z odpowietrzeniem tej wężownicy. Tak, po prostu woda trafia do systemu. No następnie ta rurka tutaj idzie jako powrót do kotła. Zasilanie sobie wychodzi tędy, wchodzi tutaj, tu mamy zawory odcinające. A więc tak, tu mamy sprzęgło, nie daliśmy, daliśmy zwykły tylko filtr siatkowy, bo no mamy tu 100% podłogówki, nowa instalacja, więc taki filtr jak najbardziej tutaj jest uzasadniony. A jakieś tam inne depozyty mogą się też osadzać w sprzęgle, co przy serwisie można wyczyścić tym tutaj zaworem spustowym. Czyli sprzęgło w tym układzie też w pewnym sensie pracuje jako odmulacz. Następnie tutaj mamy już pompę podłogową, która jest podłączona do sterownika kotła. Zasilanie potem tutaj się rozchodzi na... W sumie mamy trzy rozdzielacze, więc to jest właśnie tutaj podział jest zrobiony na górę domu. Tutaj dół domu mamy podłączony za zasobnikiem. Na dole są dwa rozdzielacze. Mamy taki termostat bezpieczeństwa na powrocie z zasilania. Więc jakby coś poszło nie tak i ta temperatura byłaby za wysoka na podłogówce, no to on nam wyłączy palnik, pompka dalej będzie pracować i pozwoli tą wodę schłodzić. Także tak to wygląda. Tu mamy pompę cyrkulacyjną, brakuje nam jeszcze tutaj jej podłączenia. Wszystkie takie kable na razie mamy zrobione w sposób taki tymczasowy, tak samo jak i ten sterownik. Chcemy wygrzać jastrych, a docelowo tutaj wrócimy zamontować siłowniki, listwy sterujące w szafkach rozdzielaczy i wtedy zrobimy to tutaj w takiej rynience, tak i tak, i poprowadzimy do kotła. Tu mamy odprowadzone skropliny. Tą rurką PP tutaj do góry jest odprowadzony odpływ z grupy bezpieczeństwa, w razie jakby był jakiś kłopot. No i tak, całość tutaj wygląda tak. Mamy stację tutaj Viessmann Aquastilla 25. Na dole mamy reduktor ciśnienia. Woda na ogród jest podłączona poza reduktorem. No i zaraz będziemy zakładać otuliny i to w zasadzie byłoby tyle. A więc jeśli chcecie zrobić sami taką instalację, no to widzicie, jak ją zrobić. Co tutaj jeszcze można powiedzieć? No przede wszystkim trzeba mieć trochę wyobraźni, żeby sobie te rurki zaplanować i to właściwie tu jest najważniejsze w tym wszystkim. Zobaczcie, jak zrobiliśmy to tak, że kompaktowo wszystko jest tutaj zbite w jednym miejscu, więc tutaj jest jeszcze potencjał na jakieś tam szafki, półki u góry, bo ten sterownik można też przenieść. On na razie jest tak powiedzmy tymczasowo.
Także jak chcecie, róbcie sami, jak potrzebujecie pomocy, to my to dla Was zrobimy. Jak chcecie wiedzieć, ile takie coś kosztuje, piszcie maile, piszcie SMS-y lub dzwońcie. W miarę możliwości czasowych będę odpowiadał. Cześć, pozdrawiam, Grzesiek Nowak, hydraulik specjalista.